Czy ty ulegasz zakupowemu szaleństwu?
Absolutnie tak. Jeszcze tym bardziej ulegam teraz, kiedy już urodziliśmy się z Leonidasem. On ma 8 miesięcy i rzeczywiście zakupy właśnie online w takich sklepach absolutnie, absolutnie na tak, bo tak, mogę to robić z pozycji kanapy, mogę to robić o godzinie 21:30, kiedy mały zasypia, nie muszę z nim wychodzić, wiesz, po prostu rzeczywiście, no, ciągnąć tego dziecka do sklepów, tylko po prostu wszystko, co chcę, wszystko, na czym mi gdzieś tam zależy, mogę kupić rzeczywiście online. Moją słabością są ubrania, ale powiem przewrotnie, już teraz nie dla mnie, tylko też dla małego, bo on bardzo, ale to bardzo często zmienia rozmiary. Ma 8 miesięcy, a rzeczywiście już nosi 80, więc praktycznie co miesiąc zmieniamy rozmiar. I tak, ewidentnie to są takie outficiki, które mogę kupić. Spodnie razem z górą, fajna koszula taka. W ogóle nie wiedziałam, że takie rzeczy dla małych istotek istnieją, a tam ogólnie rzeczywiście mogę kupić wszystko. No i ulegam, no też nie chce mi się nosić już niektórych rzeczy jedzeniowych, to oczywiście też. Czemu jeszcze ulegam? Bo ładne słowo w ogóle, ulegam. <laughs> Domowe rzeczy. O, mogłabym opowiadać i opowiadać, ale tak, ostatnio to poluję właśnie na moskitiery na przykład.
Czyli dużo komarów.
Dużo, komary, tak, żeby małego nie gryzły, więc trochę świat mój się zaczął kręcić wokół dziecka i wszystkich rzeczy wokół. Nie będę mówiła, że nie lubię czegoś czasami dotknąć, ale są takie momenty, tak jak teraz, praktycznie przez 8 miesięcy ja nie mam na to czasu, ale też nie mam ochoty, bo też nie lubię, powiem szczerze, nie lubię tych mocnych, dużych świateł w różnych galeriach, więc ja uwielbiam zakupy online. Cieszę się, bo ten Prime Day jest od 8 do 11, więc tych okazji będzie sporo. Będę miała kilka wieczorów, <laughs> żeby przeszperać wszystko. Absolutnie tak, tak jak mówiłam, właśnie są rzeczy niezbędne. W tym sezonie będę bazowała na moskitierach, ale to oczywiście się śmieję, nie? To są absolutnie rzeczy do domu, bo też jesteśmy cały czas i w budowie, i też domek w lesie będę chciała troszeczkę zmienić tam design, więc ten sezon rozpoczynamy, już jest letni sezon, więc absolutnie rzeczy do domu, ale też no i ubranka. To się nie zmienia u mnie. Wcześniej były moje, a teraz małego, więc...